Chcę iść w miejsce, gdzie jeszcze nigdy nie byłem. I tym miejscem będzie ta ścieżka. Wysypisko i skrzynia skarbów. O, dziura. Dziura! Co tam? Zobaczymy w domu. Trupem nie śmierdzi to chyba to. Co to było? Jakiś chyba bieda szyb albo zbiorowa mogiła. Ała, kurwa, co mnie tak ugryzło? O! Ała! Fuck off, owadem. Tutaj w ogóle kiedyś asfalt był, była jakaś droga. Z lewej strony, jak tu się idzie, to są ślady murów, jakie tutaj były. A co to? Kochowice. A tu? Święta Kampa. Hostel. Punkt widokowy byłem. Dobra, to tu trzeba iść tak prosto, w prawo i do końca. Jak się było młodym, to się zdobywało i różnego rodzaju osiągnięcia w imprezach na orientację. Tu będą drzewa ciąć. Najpewniej. Tu coś było. Tu jest jakiś kawałek drogi. Nasi tu byli. A co to jest? Co to za roślina? This is not cannabis. Dziewanna drobnokwiatowa. No i tu znowu jakiś rowek, fragmenty murów, podkłady kolejowe. I... Kurwa, co to jest? Co to jest? Ktoś mi powie, co tu było? Tu też jakaś dziura, ej. I tu dalej jest jakiś, jakaś studnia gulik. Czy jest tutaj jakiś historyk, który mi powie, co to było tutaj? Jest tu jakiś zakład, kurde, czy co? Mury tutaj są w kółko. Idę w prawo dalej. Tam prosto wiem, gdzie się idzie, dokąd. W prawo jeszcze nie byłem. Co to jest? Scena? Albo dach jakiś przywiało skądś. Górnośląskie lasy. Też jakiś kawałek muru. No ktoś to budował, kurde, i to nie postawił na pięć minut. Co tu było? Ktoś wie? To są też ewidentnie szczątki chodnika. Właśnie jestem blisko tej świętej kampy. Żuraw. Z daleka z mojego balkonu wygląda to, jakby to był jakiś olbrzymi żuraw daleko budujący osiedle, a tak naprawdę to jest takie żurawiątko. Po lewej stronie znowu jakieś pozostałości muru. Proszę historyków o podpowiedzenie, co to jest. Na cegłach nie ma chyba żadnej daty bitej. Ten mur cały czas tutaj jest. Don't you worry. Mur tu jest przerwany. Tu jest pełno dziur. Co to są jakieś schrony czy co? Domyślam się, że tu mogła być jakaś linia kolejowa, bo podkłady są jeszcze. To piękne pole w Chorzowie albo w Rudzie Śląskiej już, patrzcie. Ciekawe, czy ktoś tu zasadził coś pożytecznego, pachnącego, dobroczyniącego. Tutaj są znowu widoczne te postumenty dziwaczne. One są od siebie jakieś, nie wiem, cztery pięć metrów. Jak ktoś wie, co to było, to proszę o informację. Betony Gierka Edwarda.
Mapa Święta Kampa. Ciekawa jazda z tą Świętą Kampą. Mówiłem, że to są fajne miejsca w tym lasku. To jest ta Święta Kampa. <laughs> Ktoś sobie jaja zrobił. No tak, to jest raczej to, ten, ten hotel, Święta Kampa. Święta Kampa w Rudzie Śląskiej. A, oni se tu kładem przyjeżdżają chyba. A coraz bardziej pada. Zawijam się w kierunku domu. No tak, kładzika postawić, położyć się na hamaczku. Święta Kampa, no proszę. Wiaderko było, widzę. Nie ma roków na lat na butelkach, czy jest. Nie, gryzą komary. Ewakuacja do domu. Rozpadało się, zgodnie z zapowiedziami. Dzisiaj mają być intensywne opady deszczu i gradu. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Będę więcej chodził.